Cześć widzowie, właśnie nagrywam dla Was film, w którym gadam i chciałam z Wami przetestować o takie coś. Widziałam to w moim sklepie, więc kupiłam, znaczy w moich rodziców sklepie. Ale też jest trochę mój. No więc okej. Więc y, przetestujemy sobie te oto jakieś pałeczki z czekoladą orzechową chyba. Prawie jak Nutella, co nie? No i jeszcze. Więc otwieram. I od... To są te paluszki. Ale... A, tu jest y, ta masa. Są paluszki, że paluszki są długie, to tylko takie to. A, a małe się. Ale jak ona jest ułożona. Ej, mega wygląda. Jakbyście chcieli takie kupić, to na pewno będą w sklepie w Szymbarku. I będzie się nazywał Stefanek. Stefan, Stefan. I będzie miał y, nie jakby... Y, czekajcie, jak to się nazywało? Będzie miał... I będzie miał paczkomat. Matko jedyna, nie potrafię się... Dobra, bo już mi się kończy czas. Szybko y, testujemy. Pierwszy. Uuu, pięknie. Uj. <laughs> Jak teraz zrobiłam. Więc spróbujemy. Tak oto. To jest jak normalny paluszek po prostu. Ej, bardzo dobre wam powiem. Mm. Ale to trochę smakuje jak Nutella. Z takim y, paluszkiem bez soli. Ojej. Więc jak ktoś lubi Nutellę, to naprawdę polecam. Jak ktoś nie lubi Nutelli, to i tak polecam. Bardzo dobre. Więc aż mi skończy czas. Więc jeszcze przetestujemy szybki jakiś filtr. Robimy szybko ranking piesków. Zmyłam właśnie makijaż, bo przed chwilą szybko zmyć. Więc szybko robimy, bo zaraz mi się kończy czas. Dosłownie szybciutko. Yy, ósemka. Yy, czwórka. Dziewiątka. Szóstka. Dziesiątka. O nie! Jedynka, jedynka, jedynka. Trójka, dwójka, piątka. To jest mój ranking. Pa, pa!